Witam, z tej strony KreonLFC i zapraszam na skróty spotkań czwartej kolejki T-Mobile Ekstraklasy w PES 6 sezon 2011-2012. W tej serii gier czekały nas zarówno derby Łodzi, jak i derby Krakowa. Ciekawie również zapowiadało się starcie Lecha Poznań z Polonią Warszawa. Czwartą kolejkę T-Mobile Ekstraklasy inaugurujemy starciem Wisły Kraków z Cracovią, czekając nas więc derby Krakowa. Genkow, Boguski z Paliciem zagrał. Ładna akcja Wisły. Boguski ma teraz sporo miejsca. Rafał Boguski już ścina w pole karne. Boguski broni golkiper Cracovii. Ładna teraz akcja Cracovii. Szałachowski do Dudzica. Świetna interwencja bramkarza, jeszcze dobitka. Bronią się piłkarze Białej Gwiazdy. Melikson do Genkowa, ten do Garguły. Garguła ucieka teraz piłkarzem Cracovii. Łukasz Garguła indywidualnie pędzi na bramkę. Garguła jeszcze dobitka. 1-0 Wisła. Cwetan Genkow strzelcem bramki. Dużo było w tej akcji przypadku, ale finalnie piłkarze Wisły wychodzą na prowadzenie. Ta piłka odbiła się od Radomskiego i to pomogło Genkowowi strzelić bramkę. Barczak, ładne podanie do Matulewiciusa, ten pudłuje. Koniec tego spotkania w derbach Krakowa. Wisła okazuje się minimalnie lepsza od Cracovii. Przenosimy się na PGE Arena w Gdańsku, gdzie Lechia Gdańsk podejmie Śląsk Wrocław. A no nie wiem, do kogo on tutaj chciał zagrać. Jednak dobrze jeszcze Waldemar powalczył w odbiorze. Waldemar Sobota się przebija. Sobota szuka tutaj Aleksandrę, ale ten buduje. I szansa teraz na akcję Lechii. Grzelczak do Traore. Traore na pole karne i tutaj pudłuje Późniak. I akcja w drugą stronę. Kaźmierczak. Kaźmierczak już jest w polu karnym. Kaźmierczak broni to Małkowski. Jeszcze jest Aleksandrę. I szansa na kontratak dla Lechii. Traore. Traore do Grzelczaka. Ten do Nowaka. Nowak do Bajicia. Bajić jest sam na sam. Z Kelemenem. Bajić! 1-0 Lechia! Kapitalny kontratak gospodarzy. Świetna akcja. Nowak wypuszcza Bajicia, a ten w pojedynku 1 na 1 z Kelemenem nie myli się. Lechia na prowadzeniu. I koniec meczu. Lechia w samej końcówce wydziera 3 punkty. I jesteśmy w Kielcach, gdzie tutejsza Korona poszuka swoich pierwszych punktów w sezonie w starciu z Pogonią Szczecin.
Paweł Golański dośrodkowanie, tu jest Korzym niecelnie. Kumara teraz znalazł Ławę, Bartosz Ława, słupek. No teraz mieli szczęście piłkarze Korony, jeszcze jest Sotirowicz, 1-0 dla gości. A strzelcem bramki jest Sotirowicz. Zagranie bodajże Kolendowicza w pole karne, no i tutaj Sotirowicz pokonuje Małeckiego. Wolkiewicz. Wolkiewicz wycofuje do Ławy. Ława broni teraz Małecki kapitalnie. Lisowski strzela na bramkę. To jest problemami bramkarz Pogoni. Jeszcze dobitka. Koniec meczu. Pogoń pokonuje Koronę 1-0 w pełni zasłużenie. Przenosimy się do Poznania, gdzie na Stadionie Miejskim Lech Poznań podejmie Polonię Warszawa. Mynar do Jeża, świetne zagranie, Jeż! 1-0 Polonia, kapitalny start gości. Świetne podanie od Mynara do Jeża, no i ten zachował spokój w tej sytuacji. Dobrze, jednak Paszyński zatrzymuje Ubiparipa, no i szansa dla Polonii na kolejny atak. Teodorczyk. Teodorczyk 2-0 Polonia. Kapitalne uderzenie Łukasza Teodorczyka. I podanie od Dwalaszwiliego, Teodorczyk się obraca. No i świetnie uderza. Burić był bez szans. Do Stilicia. Stilić, Ubiparip. Ubiparip do Stilicia. Ten jeszcze do Kriweca. Kriwec dośrodkowanie, Stilić pudłuje. Kriwec do Ubiparipa, dobre to było podanie. Ubiparip, jeszcze Murawski, 2-1 Lech. Kolejorz łapie kontakt. No Ubiparip nie wykończył tego ataku, ale w dobrym miejscu był Rafał Murawski i Lech wraca do gry. I 2-2! Wyrównanie Lecha! Kriwec! Co za odmiana! Stilić rzuca w pole karne, a tutaj Kriwec z szczupakiem efektownie trafia do siatki. Stilić do Rudnewa, Rudnew! Broni bramkarz Polonii. I koniec meczu. No na pewno to spotkanie dostarczyło nam sporo emocji. Lech wraca do gry po zdobyciu punktu z Polonią. Jesteśmy w Bełchatowie, gdzie na stadionie GKS-u Gieksa podejmie Jagiellonię Białystok.
Bukart. Dośrodkowanie w pole karne. Tutaj Grzyb pudłuje. Tomasz Kupisz pędzi teraz lewym skrzydłem. Kupisz już jest w polu karnym, to jest lepszy moment Jagiellonii. Kupisz do Pejowicia. Pejović! Obok bramki. I szansa na kontratak dla Jagiellonii. Tomasz Kupisz ma mnóstwo miejsca po lewej stronie boiska. Kupisz ścina w pole karne. Tomasz Kupisz, Rasiak! Świetna interwencja Sapeli! Ale tej Dżalamidze uprzedza Giela. Dżalamidze do Rasiaka. Rasiak broni ponownie Sapela kapitalnie. Jeszcze dobitka zablokowana. Świetny mecz rozgrywa w bramce Łukasz Sapela. Świetna piłka do Żewłakowa. Żewłakow, co on zrobił w tej sytuacji? I koniec spotkania. Starcie w Bełchatowie kończy się bezbramkowym remisem. Czas na derby Łodzi. ŁKS podejmuje przed własną publicznością Widzew. Iwański, długa piłka na Saganowskiego. Saganowski tutaj prosto w Bieniuka, ale ten odgrywa piłkarzowi ŁKS-u i gospodarze na prowadzeniu. Świetny finisz Marka Saganowskiego. Nie bez przyczyny został pokazany nam przed chwilą Bieniuk, bowiem to on popełnił fatalny błąd. Saganowski powalczył do końca w tej sytuacji i również pewnie wykończył ten atak. Benradia już polu karnym do Okachiego. Wyrównanie! Świetna odpowiedź Widzewa. Kapitalny finisz napastnika łódzkiego zespołu. Benradia odważnie pograł na pole karne, zagrał do Okachiego, a ten miał sporo miejsca i spokojnie wykończył całą tę akcję. Okachi do Mrozińskiego. Mroziński do Okachiego, ten ma sporo miejsca. Okachi! Tym razem świetna interwencja golkipera ŁKS-u. I na tym się kończy okres posiadania piłki gospodarzy. Okachi zagrywa teraz do Matusiaka, ten jest na 1 na 1 z Adamskim. Matusiak go mija. Matusiak prosto jednak wyparło uderza. Łukasiewicz ma troszeczkę więcej miejsca w środku pola, zagranie do Bonina. Bonin uderza prosto w Mielcarza. Mroziński na pole karne, to jest Bendifala, poprzeczka! I ostatecznie piłka ląduje w rękach Wypadło.
Mroziński do Matusiaka. Radosław Matusiak broni wypadło i jeszcze będzie dobitka. Pudłuje Bendifala w tej sytuacji. I to jest koniec tego spotkania. Derby Łodzi kończą się podziałem punktów. Przenosimy się do Chorzowa, gdzie Ruch podejmie Podbeskidzie Bielsko-Biała. Nader rzuca w pole karne, tutaj strzał głową Patejuka, ale broni Peskowicz. Na razie mamy ping-pong w tej drugiej połowie. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać się na dłużej przy piłce. Może teraz Ruch coś stworzy. Abbott ma więcej miejsca. Dobrze, jednak z bramki wychodzi Bąk. Demian dośrodkowanie. Tu jest Patejuk. Broni Peskowicz. Ciągle napierają goście jednak Demian. Demian uderza nad poprzeczką. Niewiele zabrakło. Grzyb, akcja Ruchu. Dośrodkowanie w pole karne. Tu jest Jankowski. Kapitalne wykończenie. Ruch na prowadzeniu. I mamy przełamanie w tym spotkaniu. Rafał Grzyb dośrodkowuje w pole karne. Jankowski kapitalnie wykańcza ten atak. No naprawdę piękny gol napastnika Ruchu. Demian do Sikory. Sikora, wyrównanie! No należała się na pewno Góralom bramka w tym spotkaniu. To oni byli stroną przeważającą. I teraz szybka akcja, podanie Demiana do Sikory. Djokic nie wiadomo co zrobi w tej sytuacji. A Peskowicz nie miał już nic do powiedzenia. Sikora do Demiana. Demian pudłuje. Jankowski ucieka teraz Malinowskiemu. Jeszcze goni go Dancik i powstrzymuje go faulem. Jaka będzie decyzja sędziego w tej sytuacji? Powiem, Jankowski szedł na bramkę i to jest czerwona kartka dla stopera. El Malik teraz straci piłkę. Jankowski jest przy piłce. Sędzia jednak kończy to spotkanie. No dość kontrowersyjnie. Mógł jeszcze sędzia dograć tę akcję spokojnie. Niemniej jednak Ruch remisuje z Podbeskidziem 1-1. Witamy z Pepsi Arena w Warszawie, gdzie Legia podejmie Zagłębie Lubin. Wolski przebija się, podanie do Ljuboi. Ljuboja! Co za start Legii! 1-0! Atomowy początek gospodarzy. Wolski zrobił swoje w środku pola zagranie do Ljuboi, a ten fantastycznie wykończył atak legionistów.
Wolski do Ljuboi. Tym razem Ptak broni. Jeszcze słupek ratuje teraz Zagłębie. Bruce. Furman. Do Wolskiego, ten do Ljuboi. Ljuboja jeszcze jest przy piłce. Tym razem obok słupka. Szczepaniak, świetne zagranie do Biłka. Co za pudło. Iwan Chodor. Do Pawłowskiego. Pawłowski do Traore. Traore 1-1. Wyrównanie przy Łazienkowskiej. Zero to nie jest bezpieczne prowadzenie. I potwierdzili nam to właśnie piłkarze miedziowych. Koniec meczu. Legia gubi punkty przed własną publicznością, remisując z Zagłębiem Lubin 1-1. Na zakończenie czwartej kolejki meldujemy się w Zabrzu, gdzie Górnik podejmie Bogdankę Łęczna. Pesir ponownie przy piłce. Dwójkowa akcja. Pesir się przebija. Jeszcze dobitka Oziemczuka. Co za pudło. Jeszcze akcja Górnika trwa. Przybylski. Uderzenie na bramkę. Boczna siatka. Ładny to był strzał. Ninkowicz. Jonathan. Na pole karne. I poprzeczka ostatecznie. Strzelał Łuczak. Dobra, teraz piłka do Oziemczuka. Oziemczuk ucieka obrońcą Górnika. Oziemczuk broni Sławik. Bębenek przejmuje jednak piłkę. Bębenek! Świetna obrona golkipera Bogdanki. Zgarnia piłkę jeszcze Jonathan. Łuczak do Oziemczuka. Oziemczuk do Nildo! Ten pudłuje! No to była piłka meczowa. A tak, starcie w Zabrzu kończy się bezbramkowym remisem. Tak oto prezentują się rezultaty czwartej kolejki. Wisła pokonuje Cracovię w derbach Krakowa. Widzew, jak i GKS Bełchatów gubią swoje pierwsze punkty w tym sezonie, a najwięcej goli padło w Poznaniu, gdzie Lech Poznań remisuje 2-2 z Polonią Warszawa. W tabeli mimo porażki na szczycie dalej łódzki Widzew, na podium awansuje Lechia Gdańsk, w górę również pnie się Wisła Kraków i Pogoń Szczecin. Na dnie tabeli ŁKS Łódź i Górnik Zabrze notują swoje pierwszy punkt w tym sezonie, natomiast Korona Kielce dalej pozostaje bez punktu, jak i również gola. Dzięki bramkom w czwartej kolejce na czoło klasyfikacji strzelców wychodzą Cwetan Genkow i Daniel Ljuboja, obaj mają po 3 trafienia. Natomiast w tabeli asystentów drugą asystę notuje Benradia, boczny obrońca Widzewa Łódź.
Tak oto prezentuje się rozkład jazdy na piątą kolejkę T-Mobile Ekstraklasy. Najciekawiej zapowiada się starcie w Gdańsku, gdzie Lechia podejmie Wisłę Kraków. Lider tabeli łódzki Widzew jedzie do Szczecina zmierzyć się z Pogonią. To na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!